Witaj. Chciałabym Cię dzisiaj zaprosić do poznania naszej nowej pozycji książkowej pod tytułem Mistyczka naszych czasów o Natuzzie Evolo. Są to propozycje, które chcemy Wam pokazać na nowy rok, abyście mogli zgłębić te treści. Pomyślałam sobie, jaka książka byłaby dobra na ten czas, na nowy rok, to zdecydowanie mistycy. I jedną z takich osób była Natuzza Evolo. Matka, mistyczka, stygmatyczka. Można by wiele rzeczy o niej powiedzieć. Niezwykłe w tej książce są dialogi z Jezusem. Czemu ją wybrałam? Bo łączy świętość ze zwyczajnością. Okazuje się, że można być matką pięciorga dzieci, można gotować świetnie obiad, mało tego, aniołowie ci gotują ten obiad dla twojej rodziny i można jednocześnie pomagać ludziom. Ona była sierotą, nie miała mamy. Mama, to znaczy mama była, tylko że mama ją strasznie zaniedbała i zostawiła. Tata sobie poszedł wcześniej w długą, że tak powiem, i została bardzo wcześnie sama. Musiała troszczyć się o swoje rodzeństwo. Dokonano eksmisji w ich domu i właściwie została sama z trojgiem rodzeństwa i się błąkali. No niedługo oczywiście przyszła pomoc w postaci Matki Bożej i bliskich, ale przez bardzo długi czas życia swojego cierpiała takie podstawowe niedostatki. Już od wczesnego dzieciństwa Jezus jej powiedział takie słowa. Ja może to przeczytam, bo na wielką uwagę zasługują te słowa. Wybrałem cię w łonie twej matki, zanim się urodziłaś. Zakochałem się w tobie, a ty we mnie. Widzisz, moja miłość jest czuła jak miłość Ojca, który jest w niebie, podczas gdy miłość ziemskiego Ojca jest wspaniała, ale ma on mnóstwo innych spraw, o których musi pamiętać. Kiedy byłaś dziewczynką, bawiłem się z tobą, jak robił to ojciec ziemski. Wychowałem cię. Natuzza od wczesnych lat dzieciństwa miała taką relację z Panem Jezusem, że on często się objawiał i po prostu się bawili razem. Jezus sprawiał, że ona się oswajała z jego towarzystwem od dziecka. Później, gdy już została dorosłą dziewczyną, właściwie dziewczyną, która przyjmuje sakrament bierzmowania, to jest też niezwykłe wydarzenie, poczuła, że coś ją oblewa zimnym potem. Jak się okazało, na jej plecach pojawił się mocno krwisty krzyż i ten krzyż już z nią bardzo długo pozostał. Miała od dziecka niezwykłe zjawiska. Kiedy przyjmowała komunię świętą, poczuła po prostu, że ma pełną buzię krwi i była przerażona. Poszła do księdza, mówiąc, że ojejku, ona ma pełną buzię krwi. On ją skrzyczał, bo sądził, że przegryzła sobie język, gryząc komunię świętą. Skrzyczał ją i mówił, że nie wolno gryźć komunii świętej, trzeba ją połykać. Natuzza mówi, ale nie, przecież ja połknęłam Pana Jezusa, wiedziałam, że nie można ugryźć. I cała buzia krwi. I te zjawiska powodowały, że wokół niej powstało duże zamieszanie. Wzbudziło to oczywiście zainteresowanie lokalnego biskupa, także postanowiono ją egzorcyzmować.
Niezwykły jest opis egzorcyzmów Natuzzy, dlatego że wokół niej oczywiście było zbiegowisko, nie były to czasy dzisiejsze, tak jak dzisiaj jest to niemal bardzo często zjawisko egzorcyzmu. Tam to było wielkie zamieszanie, mała wioska i jednocześnie przy samym egzorcyzmie asystowała prawie całe niebo. Natuzza mówiła, tutaj jest całe niebo. I wtedy w tamtym momencie stwierdzono, że faktycznie temu nie towarzyszy zły duch, tylko temu towarzyszy Bóg i niezwykłe zjawiska. I prawdopodobnie Pan Bóg ma jakąś misję dla tej osoby. I okazało się, że no, jak to bywa często, przypisywano jej histerię, wzbudzenie zainteresowania i też wymyślono, że jedynym sposobem na rozwiązanie tego typu dolegliwości będzie małżeństwo. Małżeństwo miało pomóc jej po prostu zapomnieć o tych wydarzeniach, jakby zaprowadzić ją na tory takiego zacisza domowego, aby się zajęła domem, rodziną. Natomiast Natuzza nie chciała wychodzić za mąż, ona bardzo kochała Jezusa. Ona wiedziała, że Jezus jest jej miłością życia. Natomiast wszyscy bardzo nalegali, nalegali, nawet sami księża, więc poślubiła pewnego człowieka bardzo dobrego, z którym stworzyła cudowne małżeństwo. Jednak, co jest warte podkreślenia, to nie przeszkodziło jej misji. Matka Boża zawsze jej mówiła: Natuzza, spróbuj bycia matką, zobaczysz, co to znaczy kochać ludzi, kochać człowieka i troszczyć się o jego istnienie. I w ten sposób ona dostała nową misję od Pana Jezusa. Zaczęła w swoich cierpieniach stygmatycznych wstawiać się za całym światem. Zaczęła traktować ludzi jak matka. Te cierpienia służyły temu, aby jakby wynagradzać Panu Jezusowi za cierpienia, za bluźnierstwa i za znieważenia. Bardzo często jest tak, że nawet sam Jezus jej mówi: Natuzza, ja już ci więcej nie dam cierpień, już dość cierpisz. Ona: proszę cię, daj mi, daj mi jeszcze trochę. On mówi: już nie dajesz rady, przecież widzę. Ona błagała Jezusa o cierpienia, powiedziała, jaką moc ma cierpienie. W dzisiejszym świecie jest trochę tak, że uciekamy od cierpienia. Trochę może nam towarzyszy momentami taka teologia sukcesu, że traktujemy cierpienie jako karę, jako dopust Boży. Tymczasem cierpienie jest jednym z najpiękniejszych darów, jakie może nam dać Bóg i aniołowie nam zazdroszczą tego. A Natuzza pokazuje w takim swoim cierpieniu, że Bóg daje nam cierpienie, jednak nie daje wszystkim ludziom. Dlaczego nie daje wszystkim ludziom? Dlatego, że Jezus wie, że my się bardzo boimy cierpienia i je odrzucamy. Dlatego Natuzza mówi, On mi nigdy niczego nie odmówił, żadnego cierpienia, dlatego, że ja zawsze je przyjmowałam. Zawsze je brałam i dziękowałam za nie, bo wiedziałam, że ze mną jest Chrystus. Na pewno Dzisiaj uczy człowieka takiego innego spojrzenia na cierpienie, czyli na to, co się zdarza nam tu i teraz w życiu. To nie chodzi o to, żeby szukać czegoś nowego, jakichś cierpień, pokut, biczowań, tylko o pogodzenie się z tym, co do mnie przychodzi tu i teraz w dniu dzisiejszym. Jezus mówił do Natuzzy taką rzecz, że szuka dusz, które są gotowe cierpieć, a są w stanie cierpieć, chociaż trochę. I on je nazywa piorunochronami i Natuzza też była takim piorunochronem, czyli duszą, która jest w stanie przyjąć cierpienie. I Jezus jej mówił, przez to jest mniej cierpienia w świecie. Ty przyjmujesz cierpienie, zadośćuczyniasz i jest mniej cierpienia w świecie. I Jezus mówi, że jeżeli znajduje takie dusze, to robi z nich łańcuch. I wtedy jest tego właśnie cierpienia mniej w świecie. Mówi, że niewiele jest takich dusz, które są w stanie przyjąć cierpienie. Natuzza miała szczególny dar, ponieważ on jej powiedział taką rzecz, że chciałbym się oprzeć na tobie podczas mojej męki jednym palcem. Później poprosił jej, chciałbym się oprzeć na tobie jedną ręką. A później powiedział, słuchaj, chcę się oprzeć na tobie całym sobą. I ona przyjęła to cierpienie. Natuzza miała też podczas Wielkiego Postu dar stygmatów. Dostała prawdziwe rany, dar prawdziwych przywilej i dar noszenia ran Chrystusa w swoim ciele. Te rany się otwierały. Oczywiście były badania, była badana, czy to nie jest jakaś histeria, czy to nie jest autosugestia, często też spotykana. Nie była to autosugestia, badano ją i faktycznie nie znaleziono wytłumaczenia, że te rany się otwierają w Wielkim Poście. Ona nauczyła się żyć z tymi ranami. Do tego stopnia, że nawet domownicy, zwłaszcza jej najmłodszy syn, Francesco, myślał, że to jest takie naturalne, że mama ma te stygmaty, że mamy widzą aniołów, że mają dar bilokacji. Oni byli tak przyzwyczajeni do niezwykłości jej, że po prostu mówili, a mama pewnie jest w podróży bilokacyjnej. Jedli wszyscy obiad. To było tak niezwykłe, tak naturalne też w ich domu. I Natuzza nigdy z tego powodu nie robiła zamieszania. Zawsze mówiła, a to pewnie coś w radiu gra. Na przykład często słyszeli aniołów w domu. Też mieli ten dar, no to Natuzza mówiła, a to pewnie w radiu grają. Ona to po prostu może nie bagatelizowała, ale starała się nie nadawać tych zjawiskom jakiegoś niezdrowego zainteresowania. Zawsze kierowała uwagę na Chrystusa i przede wszystkim na jego mękę. <laughs> Jej relacja z mężem. Ona pokochała swojego męża, on ją dosyć wcześnie później opuścił. Natomiast Jezus, kiedy po pogrzebie mówi do niej takie słowa. Jezus do Natuzzy, widziałaś? Tylu ludzi przyszło na pogrzeb twojego męża, którego uznali za martwego. Wiesz, co mówili? Jaka musi być ta kobieta, że przyszło tu aż tyle ludzi?
Daj im się zastanowić. To jest piękne i podoba mi się. Natuzza. Ale czy przynajmniej dałeś mu zbawienie wieczne? Jezus nie umarł, żyje i jest blisko was. Modli się za wszystkich i jest przy was. Nie cierpi tak, jak cierpiał na ziemi. Niezwykłe dialogi bliskości Natuzzy z Jezusem. Ona pokazuje, że z Bogiem można być blisko aż tak i że ta bliskość jest czymś cudownym dla człowieka i dla Boga. Jezus do niej później mówi tak. Dlaczego opłakujesz twojego męża, wiedząc, że przyszedł do światła? Natuzza, Panie, powiedziałeś, że można ofiarować nawet łzy, ale nie rozpacz. I ja je Tobie ofiaruję. Jezus, nie potrafisz śpiewać, ale gdybyś potrafiła, to zaśpiewałabyś mężowi jakąś piosenkę. Natuzza, śpiewać nigdy nie będę, nawet twoich pieśni, bo fałszuję. Jezus, nie mów głupstw, ponieważ jak chcesz, to potrafisz także śpiewać. Każdy z nas, będąc tu na ziemi, ma jakąś misję. Dostaje też cierpienie. I cierpieć można oczywiście, można odrzucić cierpienie, można się na nie nie zgodzić, ale można też to cierpienie przyjąć i cierpieć z Chrystusem i cierpienie przyjąć jako zadośćuczynienie. W psychologii na przykład nie występuje termin zadośćuczynienia, ekspiacji, ofiary. Natomiast tutaj bardzo wiele się z tym spotkamy. Jezus nie żąda nie wiadomo jakich ofiar. To nie jest tak, że Jezus chce od nas krwawych ofiar. Jezus po prostu cały czas domaga się o jedną rzecz, o miłość, żebyśmy Go wpuścili do naszych serc. On cały czas mówi, po prostu kochaj mnie, kochaj mnie, myśl o mnie, chodź ze mną, oddychaj dla mnie. To jest coś, co każdy z nas może zrobić. Na pewno bardzo dużym wrogiem tego typu postawy jest nieustanna gonitwa. Ciągle gonimy. Ale gdybyśmy sobie zrobili takie ćwiczenia 3 razy dziennie, zatrzymania się i pochylenia się i adorowania Boga, którego nosimy w sobie, myślę, że łatwiej by nam było żyć i pogodzić się z tym, co mamy tu i teraz. Dlatego zapraszam Cię do przeczytania książki Mistyczka naszych czasów. Dużo dialogów z Jezusem.